Dzień dobry, dzień dobry. drugiego lipca, szósta dziewięć. Eee, wyjazd w końcu. Wychodzimy z domu o godzinie siódmej, wyjeżdżamy i lecimy na lotnisko. No i potem wiadomo, odprawy i te sprawy. No a później samolotem aż na wyspę Zakynthos. Teraz czas na śniadanko, no i oczywiście się już dopakować do końca.
Nasz pokój dwieście dwadzieścia. No drzwi oczywiście otwiera się kartą. Eee, a co fajne jeszcze, aquapark, który tutaj jest, czy ten park wodny, jest dosłownie obok nas. Dolecieliśmy pierwszy dzień na Zakynthos. No i co, obczajamy właśnie hotel, teraz będziecie mieli ujęcia. Ehm, I no dzisiaj tak właśnie chillowo, no i niedługo jakieś wycieczki, no i wtedy podam właśnie jakieś fajne ciekawostki, mam nadzieję, że uda mi się znaleźć, no i oczywiście jakieś fajne widoki. No, a ja lecę dalej w takim razie odpoczywać. Zaczynamy ciekawostki. A więc zaczniemy od tego, że Kefalończycy z Zakyntojczykami się nie lubią i wyspy te bardzo się różnią. Zakynthos to wyspa żyjąca głównie z turystyki, otwarta na ludzi oraz wielka wyspa plotek. Natomiast Kefalonia jest totalnym przeciwieństwem Zakynthos, dlatego Kefalończycy przezywają Zakyntojczyków od wieśniaków, a Zakyntojczycy przezywają Kefalończyków od buraków. Kefalonia, dwa razy większa, dwa razy wyższa niż Zakynthos. Najwyższy szczyt, góra Enos, tysiąc sześćset dwadzieścia osiem metrów, czyli prawie jak Śnieżka. trzydzieści pięć do czterdziestu tysięcy mieszkańców. I oczywiście jeśli chodzi o historię, to w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim było ogromne trzęsienie ziemi, które zrównało prawie z ziemią Kefalonię, Itakę i Zakynthos.
Jaskinia Drogarati, osiemnaście stopni, duża wilgotność dziewięćdziesiąt procent oraz fenomenalna akustyka, gdzie nawet były prowadzone tam koncerty. Melissani. Jest to jezioro słodko-słone w środku wyspy, co jest naprawdę bardzo ciekawe. Rejs łódkami tam trwa siedem do dziesięciu minut, głębokość to piętnaście metrów, przy murach trzydzieści i Melissani jest w kształcie litery B. Punkt widokowy na Myrtos.
Jest tu przepięknie. Mój Boże, jak pięknie. Dla takich widoków się właśnie jeździ. Tam jeszcze taka mgiełka, no pięknie to, o, tam jeszcze jakaś wyspa.
A następnie zjechaliśmy na plażę Myrtos, gdzie mogliśmy właśnie plażować. Plaża ta jest żwirkowa. Jest to bardzo znana plaża, kręcono tam różne teledyski greckie. Jest to również plaża filmowa. Najbardziej znanym filmem jest Kapitan Corelli, jest to melodramat. Opisuje historię Kefalonii, która działa się naprawdę. Druga wojna światowa oczami Kefalończyków.
Most de Bosset to kamienny most zbudowany w tysiąc osiemset trzynastym roku nad zatoką Argostoli. Mierzy on sześćset osiemdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć metra, jest to najdłuższy kamienny most nad morzem na świecie. I o dziwo udało nam się również pospotykać żółwie na tym moście.
Zakynthos. Długość wyspy to około czterdzieści kilometrów, natomiast szerokość to około dwadzieścia kilometrów. Mówi się, że na wyspie już dawno zostało przekroczone czterdzieści tysięcy mieszkańców, a nawet się mówi, że może być i nawet z pięćdziesiąt tysięcy z imigrantami. Najwyższy szczyt na wyspie to Warchionas, osiągający siedemset pięćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. To tyle z ogólnych informacji, a następnego dnia zwiedziliśmy plażę niedaleko naszego hotelu, plażę Boukę.
Jesteśmy na Zakynthos. Tam, tam gdzie już byliśmy, Kefalonia. A tam daleko Europa, już Grecja.
A następnie miło spędzaliśmy czas i wypoczywaliśmy.
Jadą. Pakują się. I go.
Zwiedziliśmy potem plażę z niebieską flagą, czyli Slivi.
Hello, hello. Dzień czwarty na Zakynthos. Jest oczywiście cudownie. Teraz sobie wracamy właśnie z kolacyjki, ale oczywiście spaleni. Znaczy tam dziewczyny to jeszcze nie, ale za to ja no to już dramat. No i co? Jutro również wycieczka, więc trzeba wcześniej pójść spać. No a jak na razie jest naprawdę super. No tylko szkoda z tym spaleniem.
Następnie mieliśmy kolejną wycieczkę w autokarze, tak jak to było już na Kefalonii, i zaczęliśmy od winiarni Kaliniko. I dowiedzieliśmy się, jak produkują się wina zakyntyjskie i mogliśmy je również zdegustować. Plaża Xigia. W wodzie w tym rejonie wyspy wydobywa się siarka, zatem woda zawiera jej duże ilości i kąpiele siarkowe są bardzo zdrowe dla skóry. Blue Caves, piękne jaskinie powstałe przez lata przez wodę i wiatr. A najważniejsze to to, że wystarczy niewielki skrawek światła, by było widać piękny turkusowy kolor wody. I z portu Świętego Mikołaja był rejs do Zatoki Wraku em, i było tragicznie, strasznie mnie i Natalkę wymuliło. Uważam, że mnie akurat chyba najbardziej. Em, no a tam rodzice, no to tam akurat oni na spokojnie, ale my z Natalką to po prostu w panikę, jak nawet nie mogliśmy zejść na plażę, tylko od razu musieliśmy płynąć drugie pół godziny z powrotem z tymi wielkimi falami.
A następnie przeszliśmy na punkt widokowy, gdzie już na spokojnie mogliśmy zobaczyć Zatokę Wraku. I teraz parę ciekawostek właśnie o tym wraku, więc statek został wyprodukowany w Wielkiej Brytanii przed drugą wojną światową. Po drugiej wojnie światowej w latach sześćdziesiątych statek kupił kapitan Panajotis z Kefalonii i statek również nazywa się właśnie Panajotis. W osiemdziesiątym drugim roku podczas sztormowej burzy statek ktoś porzucił na plaży i wtedy to była Zatoka Świętego Jerzego. Tak naprawdę nie wiadomo, skąd tak właściwie się tam znalazł i jest naprawdę wiele teorii. Są teorie o imigrantach, są teorie o piratach, są też teorie, że jest to sztucznie wyprodukowana atrakcja, która prawdziwa tak naprawdę tylko zostaje nam się domyślać.
Dzień szósty i powaliło mnie. Niestety, smutna historyjka. Znaczy ogólnie jest przesuper, naprawdę. Jednakże mnie po wczorajszym dniu strasznie wymuliło. Raz jestem właśnie cały spalony. E, potem jeszcze po tym statku jakoś cały czas coś, jakieś takie zawroty głowy, coś takie sprawy. No nie, nie, nie jest za dobrze, nie jest za dobrze, ale dzisiaj właśnie jest taki basic day, gdzie spędzamy czas właśnie na akwaparku, tutaj w ośrodku. I tak właśnie nabieramy sił, bo jutro najprawdopodobniej stolica i też będzie super. A teraz też jest w porządku, no tylko że niestety no tak już tak sto procent e, siły niestety nie mam, ale będzie wszystko dobrze. Teraz wypoczywamy i jutro będzie super dzień.
Oto niezapomniane przeżycie. Gdzieś o czwartej w nocy poczuliśmy małe, lecz na tyle silne, by nas zbudzić, trzęsienie ziemi. Ale nic się totalnie nie stało, poza tym, że się obudziliśmy i wszystko się trzęsło jak galaretka. Ale to było tam chyba z sześć sekund, jeśli dobrze pamiętam. A dzień przed wylotem wypożyczyliśmy auto i zwiedziliśmy stolicę Zakynthos przy porcie. Następnie zwiedziliśmy plażę Gerakas. A niestety potem ja zostałem ze względu na to, że się tragicznie czułem, e, i została zwiedzona wyspa Żółwi, gdzie oczywiście <laughs> nie było żółwi. I by dobrze zakończyć pobyt, zachód słońca na plaży.
No hej, powaliło mnie rzeczywiście wczoraj, ale jakoś udało mi się podnieść. Ostatni dzień na Zakynthos. E, no i co, zbieramy się już, lecimy. E, reszta już poleciała, ja właśnie ostatnio tutaj się żegnam z tym miejscem. Tutaj już też wejdę. Hello, no więc żegnamy się już z tym otóż to miejscem i lecimy do Polski.
For the whole duration of the flight.
Okej, więc dotarliśmy do tego momentu, czyli do końca. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Jako ciekawostkę mogę Wam również podać, że ten film, który tutaj właśnie robiłem, ten cały vlog, to tak naprawdę nagrywałem go dla siebie, dla rodziny i z tego zrobiłem okrojoną wersję dla Was. Więc mam nadzieję, że Wam się spodobało, a my widzimy się, mam nadzieję, za dwa tygodnie w następnym filmie, vlogu bądź poradniku. Hej!